To jest y, warm-up session y, sponsorowane przez Monster Energy w ramach takiego przygotowania przed Grand Prix, które jest za tydzień. Generalnie y, jeżdżą na B M X-ach, czyli na rowerach do, z małymi kołami do dwudziestu cali. I dzisiaj po prostu nagradzane są najlepsze triki. To nie jest taka typowa y, zawody, gdzie są przejazdy, tylko najlepsze triki są nagradzane. Głównie są to zawodnicy lokalni, z Leszna, z okolic, troszkę przyjezdnych. Ale generalnie tak impreza tak naprawdę dla leszczyńskich zawodników.
Impreza tak naprawdę dla twardzieli, bo pada.
Tak, no niestety trochę pogoda pokrzyżowała plany, ale jest to sport ekstremalny, wszyscy są przyzwyczajeni do trudnych warunków, więc wszyscy jeżdżą.
Jazda triki w wodzie to chyba dużo trudniejsza sprawa niż na suchym.
Tak, jest dużo y, ślisko, trochę bardziej niebezpiecznie, ale to są twardzi chłopacy, więc dają radę.
Sezon się chyba dopiero zaczyna.
Tak, no jest to generalnie pierwsza impreza tutaj. Następna impreza jest dwunastego maja, zawody deskorolkowe. To będzie impreza o zasięgu międzynarodowym, więc serdecznie zapraszamy dwunastego maja.
A jak skate plaza po zimie? Jakieś poprawki?
Poprawki będą, nie są one może do końca związane z zimą, one po prostu parę rzeczy trzeba niestety naprawić, ale to w maju.
I rip rock and gravel when I time travel. My rhymes bust shots.